Potrzebujesz kupić lub wymienić swój fotel na nowy model? Sprawdź ofertę Diablo Chairs. Dobre wykonanie, świetny design, dużo modeli i różne kolory. Nadadzą się one idealnie do grania w gry, jak i kilkugodzinnej pracy przy komputerze. Wiem, co mówię, bo sam spędzam przed biurkiem sporo czasu, a z fotela od Diablo korzystam już od prawie roku. Koniecznie zajrzyj do opisu po więcej informacji.
Mechy w świecie Ninjago są mocno rozpowszechnione, bo spotykaliśmy je w większości sezonów. Są to duże roboty, którymi z reguły sterują minifigurki. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się najlepszym mechom wykonanym przez fanów Ninjago. Po obejrzeniu dajcie znać, który podoba wam się najbardziej, a ja przypnę serduszko każdemu. Ognisty mech Kaja. Ze względu na tę budowę mecha sprawia on wrażenie takiego wielkiego i masywnego potwora, który jednym ciosem mógłby pokonać kilkunastu przeciwników naraz. Jak wsiądzie do niego Kai, no to przyznajcie, nie wygląda już tak groźnie, co mimo wszystko nie odbiera mu kozackiego stylu. Burzowo-wodny mech, i może faktycznie są tu elementy wskazujące na to, że mech ten jest połączeniem mocy błyskawic z mocą wody, tak mi bardziej przypomina maszynę należącą do jakiegokolwiek złoczyńcy, choć chyba najbardziej do Garmadona. Wygląda świetnie. Wielki mech samuraja, jedna z najlepszych wersji robotów należących do samurajów, jaką możecie znaleźć w internecie. Wszystko zostało tu dopięte na ostatni guzik, a hełm dodaje mu grozy i sprawia wrażenie, jakby był to ogromny potwór, a nie mech, za którego sterami siedzi człowiek. Szkieletowy mech, bardzo chudy, kościsty, no ale trudno, żeby było inaczej. Całkiem fajny styl został tu zastosowany, chude ramię i gruba kość przedramieniowa. O ile w przypadku rąk to wygląda spoko i mogłoby normalnie funkcjonować, tak ta cienka kość w miejscu brzucha raczej nie wytrzymałaby zbyt długo w walce. Kai's Ultimate Samurai Mech tak został podpisany przez autora i rzeczywiście wygląda jak wersja Ultimate przez swoje gigantyczne rozmiary. Na pierwszy rzut oka wygląda jak jakiś obcy z innego świata, no bo nie posiada niestety jakoś dużo elementów nawiązujących do Ninjago, ale mimo wszystko brawa dla autora za porządnie wykonaną robotę. Okrągły mech Nii. Ma on swoją nazwę, którą widzicie na zdjęciu, ale nie będę ryzykował przeczytaniem jej w zły sposób. Autor pokusił się o nietypowe połączenie w przypadku minifigurki, stara maska i strój D G z dwunastego sezonu, ale my nie o minifigurce. Mech zauroczył mnie głównie właśnie tą okrągłością. Nie wiem dlaczego, ale jest słodki i jednocześnie masywny, więc świetnie sprawdziłby się w roli obrońcy lub jakiegoś strażnika. Kamienny mech Vermiliona, który cały czas chodzi z potężną armatą w ręce. Wykorzystuje ją zapewne do pokonywania przeciwników, no chyba że bawi się z innymi Vermilionami w bitwę na wodę. Zostały tu zastosowane też elementy z Hero Factory i to w bardzo dobrym stylu.
Jednooki Nindroid Mech. Jest taki zwinny, ma małe rączki, długie nogi. Wydaje się, jakby był jakimś jaszczurem, ale to na plus, mi bardzo taki format mecha się podoba. Do tego posiada jedno wielkie, pomarańczowe oko, a na górze znajduje się miejsce do sterowania przez Nindroidy. Egzoszkielet Morro. Mały, ale schludny, estetyczny i w dobrze dobranych kolorach mech. Mimo tego, że nie składa się ze zbyt wielu elementów, to chciałbym go mieć. Naprawdę jest ładny. Smoczy mech Garmadona jest to przerobiona wersja zielonego smoka Lloyda z lego Ninjago Movie i wyszło znakomicie. Jak widzicie, może poruszać się w dwóch różnych trybach. Ten stojący podoba mi się szczególnie. Wystawić może wtedy swoje aż cztery łapy zakończone ostrymi pazurami. Świetny pomysł na mecha. I na koniec pokażę wam jeszcze kilka mechów, na temat których warto choć krótko wspomnieć. Mech Cola, mech Jaya, mech Nii, mech duchów i przerobiony mech Kaja z dwunastego sezonu. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzu, który z tych mechów jest według was najlepszy. A jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji oraz łapce w górę.